Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z C S G O Skins. Dzisiaj to jeden złotych na koncie, moi drodzy, a to dlatego, że dzisiaj robimy od stówy do kosy, kolejna próba. Lecimy, próbujemy, moi drodzy. Bardzo wam dziękuję za obecność na live, tym, którym byli. Akurat wczoraj dużo osób nie było, ale pan Lisu zgarnął sobie A K czterdzieści siedem Asimov i serdecznie mu gratuluję. Moi drodzy, zobaczmy sobie najtańszą koskę. Najtańsza kostka czterysta siedemdziesiąt siedem złotych. Dobrze. No i to jest nasz cel, moi drodzy. Pamiętajcie, kod Zyszko dwa dziesięć na start i dziesięć procent przy doładowaniu i udział w tych pięknych giveawayach, moi drodzy. trzy tysiące złotych do wygrania, wpłacając tylko osiem czterdzieści. Zapraszam was serdecznie, moi drodzy. No i co? Powiem tak, dwa na dwa, albo nie, na trzech robimy. Dzisiaj troszkę bardziej trzeba zaryzykować na tych bitewkach, no bo tutaj jednak jest od stówy do kosy, tak? Tu trzeba zrobić, widzowie, no czterysta siedemdziesiąt siedem złotych, pomnożyć to razy prawie pięć, także zobacz. Pierwsza bitewka za trzydzieści złotych, dwadzieścia dziewięć. Pierwsza skrzynka i chyba dla Isamu. A jednak dla nas, jednak dla nas, ale słabiutko. Wasteland Case. Chyba ta nowa, chyba ta nowa jest więcej warta, tak jest. Ja za dwadzieścia dziewięć groszy, no niezłe gówno. Okej, i chyba to mam ja. Tak jest, tak jest, siedemdziesiąt trzy złote, widzowie. To nie jest mały win. siedemdziesiąt trzy złote. Wypłacimy sobie punkciki jeszcze. Pyk. Tutaj mamy jeszcze dziewiętnaście tysięcy, ale na razie to sobie zostawmy, na razie to sobie zostawmy i zagrajmy sobie może dwa na dwa underdog, ale coś mniejszego, coś takiego, żebyśmy... Coś takiego zagramy. trzydzieści trzy złote. trzydzieści trzy złote, no i bierzemy sobie Adriana, a tam bierzemy Isamu oraz Emily. Isamu i Emily. I zobaczymy, i zobaczymy. Pierwsza skrzyneczka, chyba nasze. Tak jest, na razie wygrywamy, na razie jest ok. Neon Case'ik. Uuu, fu, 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 fu. Ładnie, ładnie, ładnie. Plaga. Plaga tak samo, identycznie. Chociaż tam kolega w StatTraku trafił. I jeszcze A W P na koniec. I my to mamy, widzowie. My to mamy. pięćdziesiąt złotych. Pięknie. sto sześćdziesiąt dziewięć złotych na naszym koncie. Powoli idziemy do przodu. Może jakiegoś sherda sobie zagramy. czterdzieści sześć złotych. Dobra, spróbujmy na sherdzie. Spróbujmy na sherdzie. Zostaje nam sto dwadzieścia trzy. Próbujemy coś tutaj, żeby ktoś coś fajnego wydropił, tak? Coś fajnego, żeby wydropił. Ze Steampunka leci M cztery Night, jakby poleciało. Nie mam żadnych pytań. Nie mam żadnych pytań. Pierwsza skrzynka dwadzieścia pięć złotych, no ale to jest czterdzieści sześć koszt skrzynki, no to szanujmy się. Jakiś digielek. Ojoj, ojoj, totalna lipa. Totalna lipa. sto czterdzieści trzy złote. Dobra, robimy teraz bitwę dwa na dwa na standardzie. Autumn Case'ik czterdzieści jeden złotych i zobaczymy, jak to siedzi. Z- jesteśmy na początku takim, jak byliśmy praktycznie. Steampunk Case, pierwsza skrzyneczka.
Phobos więcej warty. O, jednak nie, jednak Atheris. Dziękuję bardzo za Atherisa. Oj, tutaj chyba podobnie. I teraz Autumn Case. Oj, rozwalił nas. Nie, o złotówkę! O złotówkę nas rozwalił. Fuck. No to nieźle. Wymieńmy sobie te punkty, widzowie. No i z punkcików mamy sto siedemdziesiąt, bo point disarrayek, pyk, pyk, pyk. No i co? Można by tutaj coś grubszego, coś grubszego. Nie, za grubo, za grubo, ale tak i tak. I może miśkowego, to jest dziewięćdziesiąt złotych, to aż tak to nie. Ale tego, tego i damy sobie na standardzie na trzech. Na standardzie na trzech, moi drodzy. Trzy skrzyneczki, trzy osoby. Poproszę po to Adriana do stołu i jedziemy. Pierwsza skrzynka Tribal Case, okej. Okej, okej, ale tutaj Adrian też Petrogryfa trafił. No my coś tam trafiamy niby, tak? Ale no Slay dwadzieścia pięć złotych, co? Jakiś scam, kurwa. No i gówno w zo. osiemdziesiąt trzy złote, bot Adrian ładnie sobie przytulił, nie powiem. Ładnie sobie bot Adrian przytulił. O, tak sobie zrobimy. No i trzeba powoli zacząć ryzykować. dwadzieścia pięć złotych underdog. dwadzieścia pięć złotych underdog. Ja bym zrobił tak, doszedłbym do jakiejś kwoty, jakieś dwieście złotych i wjechał all in. Tak chyba by było najlepiej zrobić. Dobra, pierwsza skrzyneczka U S P. No chyba słaba, chyba słaba. Ale dobra, dla nas fajna. Neon Case. Okej, wszyscy podobnie. Wszyscy podobnie. No proszę, żeby to siadło. Plaga? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Jest, nie. Po pół, okej. Identycznie. I mamy trzydzieści pięć złotych, mamy trzydzieści pięć złotych. Zróbmy dwa na dwa standarda. Steampunka dajemy. trzydzieści siedem złotych. Dobra. dwa na dwa i zostaje nam siedem dyszek. Pan tutaj dołączył do nas. Let's go. Wygrajmy tą bitwę. Wygrajmy tą bitwę, widzowie. U S P. No niestety. Plaga. Ostatnia skrzynka to jest złotówka różnicy. I przegraliśmy to. Atheris dużo więcej warty. Kurde, po sześćdziesiąt cztery złote się chłopaki podzielili. Standard trzech graczy. Trzeba już ryzykować powoli. Trzeba ryzykować i ostatnie alinujemy za cztery dyszki. I czemu nie mam funduszy z wczoraj? Bo na streamie troszkę mnie poniosło, tak? Poniosło mnie. Ci, co byli na streamie, wiedzą. Troszeczkę sobie poleciałem. O jest. Za dwadzieścia złotych kolega trafia skina i to jest bitwa przegrana. To jest bitwa przegrana. siedemdziesiąt cztery złote. No i mamy problem, widzowie. Trzeba to zrobić na czterech. Usiądź sobie na drugim miejscu. No takie coś nam nie starczy. Olinek za czterdzieści złotych. Kurde, było już dobrze, nie? Było już dobrze. No pan Emerald znowu tutaj się wprosił do bitwy. Chocolate Case. Lipa. Dobra, Autumn Case. Dawaj coś zajebistego dla mnie. No nie. Znowu pan Emeraldzik.
No nie wiem, co to jest za gówno. No i Emerald znowu wygrywa, sto osiem złotych, widzowie. No niestety nie udało się. Pamiętajcie o kodzie Zyszko dwa dziesięć na start, dziesięć procent przy doładowaniu. Udział w tych, moi drodzy, pięknych giveawayach. Wpłacając osiem czterdzieści macie szansę wygrać trzy tysiące złotych. No i zapraszam was serdecznie. I moi drodzy, pamiętajcie, jak już wpłacicie, aktywujecie tylko kodzik, przepraszam, aktywujecie kodzik, dacie mi followa na Kiku, link w opisie, bierzecie udział na, w losowaniu na Huntsmana, Ultrafiolet, moi drodzy, trzeciego listopada, stream losowanie. Nie.